W życiu zawsze przed Tobą są nadchodzące wyzwania i kwestie do rozwiązania. Właściwie im więcej kwestii jesteśmy w stanie rozwiązać, tym mocniej żyjemy. Jeżeli nie chce nam się nic tworzyć i rozwiązywać, to tak jakbyśmy byli martwi za życia. Ewolucja wymaga od nas rozwiązywania problemów, bo bez trudów i wyzwań nie może być kontynuowana. A więc wszystko rozchodzi się o kwestię naszego nastawienia do tych wyzwań. Sama stopniowa zmiana naszego nastawienia z o Boże, znowu problem na okej, zajmę się tym najlepiej, jak będę potrafić, samo to już zadziała. Nastawienie jest jak zaprogramowanie. Jeżeli komputer byłby zaprogramowany, nastawiony na o Boże, znowu problem, nie reagowałby na Twoje klikanie myszką, ale jest zaprogramowany na wykonywanie zadań, jakie do niego przychodzą, najlepiej jak mu pozwala na to jego procesor. Twój umysł jest komputerem. To, że nie jest metalowy i nie płacisz za niego rat, nie zmienia tego faktu. Jeżeli zbudowałeś nastawienie A przez ostatnie 20-30 lat, nie oznacza to, że nie możesz teraz zbudować nastawienia B. Twój superkomputer ma swoje potrzeby, zresztą zwykły komputer także. Musisz wytrzeć regularnie kurze, naładować, upgrade'ować w tą stronę, którą potrzebujesz. Zajmij się swoim umysłem, a jeżeli potrzebujesz więcej wyjaśnień, napisz pytanie w komentarzu.